Zastanawiałeś się kiedyś, ile z twoich wyborów naprawdę należy do ciebie? Ile twoich miłości, nieobecności, lęków jest rzeczywiście twoich, a ile to tylko stare echa kogoś, kto trzymał cię na rękach, zanim nauczyłeś się mówić ja? Zatrzymałeś się kiedyś, by pomyśleć, ile razy nieświadomie walczyłeś z duchem, którego wciąż nazywasz mamą? Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Ale nikt ci nie mówi, że bardzo często to nieświadome ma imię, twarz, słodki głos lub bolesną nieobecność. I prawie zawsze to imię brzmi matka. Nie, to nie chodzi o obwinianie. Chodzi o to, by wreszcie spojrzeć na tę niewygodną prawdę, tę, którą zamiatasz pod dywan duszy, tę, która pulsuje, kiedy próbujesz się do kogoś zbliżyć, ale czujesz przymus odsunięcia się. Tę, która cię ucisza za każdym razem, gdy wszystko idzie zbyt dobrze, a ty z jakiegoś powodu czujesz się nie w porządku, winny, jakbyś kogoś zdradzał, kogoś, kto być może już nawet tu nie jest. Muszę ci to powiedzieć jasno, nawet jeśli zaboli. Nigdy się nie uzdrowisz, dopóki nie zrozumiesz, co figura twojej matki nadal w tobie reprezentuje. Nie chodzi o kobietę, chodzi o symbol, archetyp, cień, który osiadł w twojej nieświadomości, zanim jeszcze potrafiłeś powiedzieć ból. To kompleks matki. Jung tak to nazwał, ale nie on stworzył tę ranę, on jedynie odważył się ją nazwać. Ta matka, która w tobie żyje, nie musi już żyć, ani być obecna, ani nawet realna, bo to, co cię więzi, to nie osoba, to reprezentacja. To, co cię wiąże, to niewidzialna lojalność, cichy pakt, który mówi, skoro ona nie była szczęśliwa, ja też nie mogę być. I spójrz, to nie ty myślisz tak świadomie, to ta dawna część. Dziecko, które nauczyło się, że być kochanym to znaczy się pomniejszać, które zrozumiało, że miłość przychodzi z warunkami, czujnością, winą, które bardzo wcześnie pojęło, że musi być tym, kim od niego oczekiwano, bo inaczej zostanie porzucone. A to dziecko ze wciąż tam jest. Proszące o czułość, której nigdy nie dostało, czekające na opiekę, która może nigdy nie nadejdzie, ale ty jesteś już dorosły i może to właśnie największa żałoba. Uświadomić sobie, że ten uścisk, którego tak pragnąłeś, będzie musiał przyjść od ciebie samego. Tak, to rozdzierające, ale też wyzwalające. Ten film nie jest uściskiem, ani odpowiedzią. Jest lustrem. Lustrem, którego być może unikałeś przez lata, dekady. Lustrem, które pyta cię, kim się stałeś, próbując być kochanym przez kogoś, kto nie wiedział nawet, jak kochać siebie. Tu zaczyna się podróż. Nie w książkach o samopomocy, nie w łatwych radach, ale w podziemiach duszy. W tej nocnej godzinie, kiedy wpatrujesz się w sufit i czujesz, że coś jest bardzo nie tak, ale nie wiesz co.
Pójdę z tobą w tę drogę. Będziemy razem przechodzić między tym, co świadome, a tym, co cieniem. Wrócimy do zaułków, w których nauczyłeś się milczeć, osądzać siebie, sabotować. Spróbujemy zrozumieć, dlaczego kochać wydaje się tak trudne. Dlaczego czujesz, że musisz więcej robić, więcej być, więcej udowadniać, a i tak to nigdy nie wystarcza. I przede wszystkim spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, którego nikt nie ma odwagi wypowiedzieć na głos. Czy ja wciąż czekam, aż mama mnie uratuje? Jeśli to pytanie zabrzmi w tobie, to znaczy, że jesteś gotów. Gotów, by zanurkować, gotów, by wykopać korzenie swojego bólu, gotów, by spojrzeć w oczy temu, co od zawsze było w tobie, działało w tobie, w imię kogoś, kto być może nigdy cię o to nie prosił. A jeśli jesteś gotów, weź oddech, bo to, co nadchodzi, nie będzie łatwe, ale będzie prawdziwe, a to, co prawdziwe, nawet jeśli boli, ma moc cię uwolnić. Wszystko zaczyna się, zanim pojawią się jakiekolwiek wspomnienia, zanim pojawi się imię, strach, dotyk. Zaczyna się w tej niewidzialnej chwili, kiedy spojrzenie matki lub jego brak zaczyna wyznaczać kontury twojego istnienia. To nie jest konkretny moment, to proces. Powolne, emocjonalne zakorzenianie, które przenika ciało i przemienia kobietę w coś znacznie większego niż ona sama, w psychiczny mit. Jung nazwał to archetypem matki. I nie, to nie jest poetycka metafora. To nieświadoma struktura, która kształtuje twoje postrzeganie bezpieczeństwa, miłości i tożsamości. Kiedy prawdziwa matka zawodzi, a zawsze zawiedzie, bo jest tylko człowiekiem, ten archetyp się rozpada. I to, co miało być wewnętrzną przestrzenią wsparcia, staje się ciemnym labiryntem zamieszkanym przez oceniające głosy, przytłaczające oczekiwania i winy bez właściciela. To właśnie wtedy matka przestaje być osobą i staje się cieniem. Nie ma znaczenia, czy była zbyt czuła, czy zbyt chłodna, zbyt obecna, czy całkowicie nieobecna. Wpływ nie tkwi w tym, co zrobiła, ale w tym, jak twoje nieświadome zapisało to, czego nie mogła ci dać. Zaczynasz tworzyć obraz. I ten obraz zaczyna żyć w tobie. Obserwuje cię, osądza, powstrzymuje. Czujesz wstyd, nie wiedząc czemu. Boisz się popełniać błędy, jakby od tego zależał koniec świata. Szukasz aprobaty, jakby od niej zależała twoja wartość. I w pewnym sensie zależy, bo emocjonalny fundament twojej psychiki został zbudowany na tym cemencie. Jeśli będę kochany, istnieję. Jeśli nie, znikam. A teraz pomyśl, ile razy podejmując decyzję, słyszysz głos mówiący, że się mylisz? Ile razy wahasz się być sobą, z lęku przed odrzuceniem przez tę niewidzialną postać, która wciąż unosi się nad twoim życiem?
To nie jest szaleństwo, to kompleks matki działający zza kulis. A co w tym najokrutniejsze? Ten wewnętrzny obraz się nie starzeje, wciąż przemawia z autorytetem bogini, nie rozpoznaje, że dorosłeś, nie wie, że teraz płacisz rachunki, prowadzisz samochód, masz związki, dla niej wciąż jesteś tym małym, bezbronnym dzieckiem błagającym o uznanie. To właśnie jest więzienie. Już nie walczysz ze swoją matką, walczysz z jej obrazem, z oczekiwaniem, które twoje nieświadome stworzyło, że pewnego dnia przyjdzie i powie: wszystko w porządku, dobrze zrobiłeś, kocham cię. Ale to zdanie nigdy nie nadchodzi, bo nie czekasz na nie od prawdziwej kobiety, czekasz na nie od cienia, a cień nie mówi, on tylko dowodzi, w milczeniu. Widzisz, jak to zmienia wszystko? Nie chodzi o wybaczenie lub obwinianie prawdziwej matki. Ona ma swoją historię. Miała swoją matkę, miała swoje traumy, bóle, niemożliwe wybory. Możesz ją nawet znać, widywać, opiekować się nią, ale to wszystko nie dotyka samego rdzenia labiryntu. Bo to, co cię więzi, to nie ona, to mit, który o niej stworzyłeś. Ten mit jest zdradliwy, czasem przybiera postać doskonałości i żyjesz, próbując być godnym. Innym razem przybiera postać tyranii i żyjesz, próbując uciec, ale w obu przypadkach jesteś uwiązany. I właśnie tutaj kryje się cierpienie, w nieświadomej identyfikacji z tym, co musiałeś sobie wyobrazić, by przetrwać. Ile razy czułeś, że aby zasłużyć na miłość, nie możesz się mylić? Ile razy się unieważniałeś, dostosowywałeś, ukrywałeś, tylko po to, by utrzymać czyjąś miłość? Te wzorce nie są świadomymi wyborami. To emocjonalne mapy wyrysowane w twoich najwcześniejszych latach, zapisane jak niewidzialne tatuaże. I prawie zawsze ta mapa prowadzi do tego samego miejsca, do pustki. Pustki, którą próbujesz wypełnić działaniem, samokrytyką, relacjami, które odzwierciedlają twoje dzieciństwo. Relacjami, w których wciąż masz nadzieję zostać uratowanym, przyjętym, zrozumianym, bez potrzeby tłumaczenia czegokolwiek. Ale miłość to nie to, to potrzeba. To zdławiony krzyk zranionego dziecka, które wciąż w tobie żyje. I teraz nadchodzi najboleśniejszy moment ze wszystkich. Nikt jej nie uratuje. Nie dlatego, że jej nie kochają, ale dlatego, że to ocalenie nigdy nie było obowiązkiem nikogo innego. Zawsze należało do ciebie. W tym punkcie wielu rezygnuje, wolą nadal obwiniać, nadal czekać. Ale jeśli dotarłeś aż tutaj, wiem, że nie chcesz już tylko przetrwać. Chcesz żyć. A życie w tym kontekście zaczyna się od radykalnego aktu. Spojrzeć na swoją wewnętrzną matkę i powiedzieć jej z bólem, z szacunkiem, ale też z determinacją: a już cię nie potrzebuję. To nie jest odrzucenie, to narodziny. To chwila, w której w końcu wychodzisz z emocjonalnego łona, w którym byłeś uwięziony przez dekady. To chwila, w której zaczynasz postrzegać siebie jako kogoś, kto może zbudować własny psychiczny dom. Z oknami, drzwiami i ciszą. Ciszą, która nie ocenia. Ciszą, która przyjmuje. Ciszą, która mówi: teraz to ty się sobą opiekujesz. I to jest pierwszy klucz do labiryntu.
Czy zdarzyło ci się wypowiedzieć zdanie dokładnie takie samo jak twoja matka i w tej samej chwili przeszedł cię dreszcz, jakby czas się zapętlił i ty sam stałeś się tym, czym przysiągłeś nigdy się nie stać? To właśnie wtedy lustro pęka. Dorastałeś, próbując uciec, próbując być przeciwieństwem, próbując zbudować ja odporne na tamten ból, ale to, co nie zostało rozwiązane, powtarza się. To, co nie zostało zauważone, staje się przeznaczeniem. I nagle znajdujesz się właśnie tam, działając z tą samą surowością, czując tę samą winę, nosząc ten sam niepokój, nawet po przeczytaniu wszystkich książek, po tylu sesjach terapeutycznych, po opanowaniu wszystkich mów o poczuciu własnej wartości. Bo ból z dzieciństwa nie znika dzięki teorii. On rozpuszcza się tylko w obecności. Obecności, której może nigdy nie zaznałeś. Problem w tym, że nieświadomość nie interesuje się dobrymi intencjami. Ona pragnie ciągłości. Działa według pewnej przewrotnej, ale spójnej logiki. Skoro tak przetrwałeś, to znaczy, że tak powinieneś żyć. I ta niewidzialna logika zaczyna kształtować twoje życie. Wybierasz relacje, w których czujesz się mały. Sabotujesz się w chwili, gdy wszystko zaczyna iść dobrze. Wymagasz od siebie okrutnej perfekcji, dyscypliny, która bardziej przypomina karę. A kiedy coś się nie udaje, głos w tobie powtarza chłodno: wiedziałem, nie zasługiwałem. Ale skąd bierze się ten głos? Przyjrzyj się uważnie. To nie twój głos. To echo. Echo czegoś, co zostało powiedziane, albo czegoś, co powinno zostać powiedziane, a nigdy nie zostało. Czasem to, co najbardziej boli, to nie to, co matka powiedziała, ale to, co przemilczała. Brak słów również wychowuje. Niewypowiedziane także tworzy przekonania. I być może w jej milczeniu usłyszałeś coś w rodzaju: nie zasługujesz na troskę. I co się wtedy dzieje? Zaczynasz porzucać siebie, żeby nie sprawiać problemu. Tłumisz to, co czujesz, żeby zachować harmonię. Przyzwyczajasz się do okruchów uczucia i nazywasz to miłością. Aż pewnego dnia wszystko wybucha. Ale ten wybuch nie jest zewnętrzny, jest wewnętrzny. To twoje ciało, które boli. To lęk w klatce piersiowej, supeł w gardle, bezsenność, której nie potrafisz nazwać. To załamanie psychiczne kogoś, kto nie daje już rady udawać, że wszystko jest w porządku. Jung powiedział: to, co wypieramy w sobie, zawładnie nami od środka. I być może to, co najbardziej wypierasz, to fakt, że wciąż próbujesz zostać zaakceptowany przez matkę, która istnieje już tylko w twoim umyśle. I ironicznie ta próba akceptacji sprawia, że ją powtarzasz. Tak, stajesz się przedłużeniem tego, co cię zraniło. Nie z powodu złośliwości, ale z powodu lojalności. Niewidzialna lojalność. Ta cicha wierność, która każe ci wierzyć, że bycie zbyt szczęśliwym byłoby zdradą, że bycie zbyt wolnym byłoby obrazą, że świecenie własnym światłem oznaczałoby jej opuszczenie. Rozumiesz? To jest pakt. Nieświadomy pakt, który mówi: nie pójdę dalej niż ty poszłaś. I w tym pakcie sabotujesz siebie.
Hamujesz swój rozwój. Wybierasz małe miłości, niedokończone projekty, drogi, które cię nie wyzwalają. Nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że na jakimś poziomie wierzysz, że pójście dalej oznaczałoby zostawienie kogoś w tyle i to właśnie wtedy lustro pęka. Widzisz obraz swojej matki odbity w swoich własnych zachowaniach, w swoich własnych osądach, w swoich własnych porzuceniach i przez chwilę wszystko się zatrzymuje. Już nie wiesz, kto jest kim. Czy jesteś tym, który został zraniony, czy tym, który teraz sam się rani? I wtedy nadchodzi najbardziej brutalne pytanie. Ile razy byłeś dla siebie toksyczną matką? Ile razy byłeś dla siebie zbyt surowy? Obwiniałeś się bez powodu? Wymagałeś siły, gdy tak naprawdę potrzebowałeś czułości? Ile razy byłeś wobec siebie tak samo twardy, jak ona wobec ciebie? Powtarzanie to sposób, w jaki nieświadomość utrzymuje traumę przy życiu, jakby odtwarzając ją, mogła ją wreszcie rozwiązać. Ale traumy nie rozwiązuje się przez powtarzanie, rozwiązuje się przez zerwanie, a zerwanie boli, bo wymaga zobaczenia siebie bez filtrów. Zobaczenia, że ranisz samego siebie w nieświadomej próbie utrzymania przy życiu lojalności, która już nie ma sensu. Że porzuciłeś siebie z miłości do kogoś, kto nawet o tym nie wie. Że całe życie budowałeś, próbując udowodnić coś, co nigdy nie zostanie uznane. Ale tutaj, w tej przerwie między bólem a jasnością, istnieje wybór. Wybór, by się zatrzymać, nie powtarzać, spojrzeć w lustro, zobaczyć pęknięcia i powiedzieć dość, nie będę już odbiciem bólu, będę uzdrowieniem. Ta decyzja nie następuje z dnia na dzień. Składa się z tysiąca codziennych, małych decyzji. Powiedzieć nie bez poczucia winy, zadbać o siebie bez usprawiedliwień, kochać, nie musząc na to zasługiwać. To właśnie zaczyna odbudowywać lustro. Nie to stare, ale nowe. Lustro, które pokazuje ci nie to, kim byłeś, ani kim inni chcieli, żebyś był, ale kim wybierasz być teraz. A ten ktoś jest wolny. Istnieje ból, którego nie potrafisz nazwać, ale go czujesz. Subtelne uczucie, czasem niemal niedostrzegalne, że jesteś coś winien życiu. Jakbyś urodził się z długiem, nie wiedząc dokładnie wobec czego. Jakby pełne życie było nadużyciem, przesadą, zuchwałością. Ten ból nie pochodzi z teraźniejszości. On wywodzi się z dużo starszego miejsca, ze sposobu, w jaki nauczyłeś się istnieć w spojrzeniu kogoś, kto powinien był kochać cię bezwarunkowo, ale nie potrafił. Nie dlatego, że był zły, ale dlatego, że sam nie wiedział, co to znaczy być kochanym. Twoja matka, twoja matka, prawdziwa, ludzka, niedoskonała. Mogła dać z siebie wszystko, ale to, co mogła dać, mogło być zbyt małe dla ciebie. I to nie jest osąd, to uznanie. Tylko że to, co zostaje w tobie, to nie kobieta, to ślad. To psychiczna figura, którą zinternalizowałeś i która do dziś wyznacza niewidzialne zasady twojej samooceny.
Ta figura staje się wewnętrzną matką. Archetypowa konstrukcja, głos wszczepiony do twojej nieświadomości, który obserwuje cię nieustannie. On wymaga, on mierzy, on osądza, on żąda, byś był silny, gdy się rozpadasz. Szepcze, że się mylisz, gdy czujesz coś zbyt intensywnie. Mówi chłodno, że musisz zrobić więcej, by zasłużyć na miłość. Ten głos to nie ty. On żyje w tobie, ale nie pochodzi od ciebie. To dziedzictwo, echo. I może to jest największa trucizna, którą nosisz, że nauczyłeś się traktować siebie tak, jak sam zostałeś potraktowany, zinternalizowałeś porzucenie i teraz stosujesz je wobec siebie. Mówisz, że chcesz się uleczyć, ale nie odpoczywasz. Mówisz, że chcesz się kochać, ale krytykujesz się przy najmniejszym błędzie. Mówisz, że chcesz być wolny, ale wymagasz doskonałości, zanim pozwolisz sobie czuć. I tu tkwi węzeł. Nie potrzebujesz już fizycznej obecności swojej matki, by pozostać z nią związany, bo uczyniłeś ją częścią swojej struktury emocjonalnej. Ona stała się tobą wobec samego siebie. Jung mówił, nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie postacie światła, lecz uświadamiając sobie ciemność. A twoja ciemność może mieć ton jej głosu, kadencję jej milczenia. Logikę miłości, która pojawiała się tylko wtedy, gdy byłeś grzeczny, posłuszny, niewidzialny. Ale powiedz mi, jak długo jeszcze zamierzasz słuchać logiki, która cię niszczy? Jak długo będziesz powtarzać tę samą surowość, mając nadzieję, że tym razem zamieni się ona w czułość? Nie zamieni się. Nie zamieni się, bo uzdrowienie nie polega na czekaniu, aż coś się zmieni na zewnątrz. Uzdrowienie to zmiana relacji z tym, co żyje w tobie. I tu zaczyna się prawdziwa praca. Spojrzeć na ten głos, usłyszeć go. Zapytać, skąd pochodzisz? Kto cię nauczył być takim wobec mnie? Dlaczego sądzisz, że nie zasługuję na odpoczynek? A potem zastąpić. Nie pustymi afirmacjami, ale małymi działaniami. Intymną i stałą obecnością. Za każdym razem, gdy masz się skrytykować, weź oddech i powiedz sobie łagodnie. Dziś wybieram traktować siebie z życzliwością. Za każdym razem, gdy poczujesz się słaby z powodu smutku, powiedz: moja wartość nie polega na tym, by być silnym zawsze. Polega na tym, że pozwalam sobie czuć. Za każdym razem, gdy pojawi się wina jak bat, powiedz: nie, nie jestem winien, że mam potrzeby, że chcę odpoczynku, że pragnę miłości. Te słowa wypowiedziane naprawdę przeprogramowują. Nie mózg, duszę. Zaczynają tworzyć w tobie nową matkę, nie kobietę, ale wewnętrzny archetyp, świadomie odbudowany. Matkę, która przyjmuje bez warunków, która trzyma cię za rękę, gdy upadasz, która mówi: w porządku, że nie wiesz, w porządku, że jeszcze boli. Ta wewnętrzna matka nie pojawia się z dnia na dzień. Trzeba ją stworzyć. Z cierpliwością, z obecnością, z przeciwieństwa wszystkiego, co otrzymałeś wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałeś. Na początku to dziwne, będziesz się opierać, osądzać siebie za próbę, uznać, że jesteś za słaby, skoro tego potrzebujesz. Ale zrozum, Ten opór to stary głos próbujący przetrwać. To stary system, który mówi, że jeśli się zmienisz, stracisz miłość, której tak długo szukałeś. Ale już czas zrozumieć. Miłość, której teraz potrzebujesz, nie jest już na zewnątrz. Ona jest w dłoniach, które możesz wyciągnąć do siebie, w tym jak patrzysz na siebie, gdy jesteś na dnie, w tym jak zaczynasz słuchać siebie, bez pośpiechu, bez ucieczki, bez osądu. Wewnętrzna matka, która cię rani, musi zostać zastąpiona przez tę, która cię wspiera. I to nie jest łatwe. To niemal jak ponowne narodziny. Jakbyś opuszczał emocjonalne łono, w którym chowałeś się całe życie i stawał twarzą w twarz z nowym światem. Tak, będzie boleć, ale pierwszy raz ten ból będzie twój, nieodziedziczony, niezapożyczony, nienarzucony. A kiedy ból jest twój, można go uleczyć, bo już nie próbujesz niczego nikomu udowadniać. W końcu wracasz do domu. Czy kiedykolwiek czułeś się winny, por to, że jest ci dobrze? Miałeś ten dziwny moment, w którym wszystko zdawało się układać, ale w głębi duszy coś cię ciągnęło wstecz? Subtelny niepokój, nienazwany smutek, jakby twoje szczęście miało kosztować czyjś ból. A co jeśli powiem ci, że w wielu przypadkach naprawdę kosztuje? Nie z powodu złośliwości, ale z powodu nieświadomej lojalności. Nauczyłeś się bez słów, że zbytni rozwój, zbyt duże szczęście, zbyt dalekie dojście to forma porzucenia, jakby uwolnienie się było zdradą wobec kogoś, a tym kimś niemal zawsze jest twoja matka. Tak, ta sama osoba, która dała ci życie, która być może poświęciła się w sposób niewyobrażalny, która może kochała cię na swój sposób, ale która również, choć nieświadomie, zaszczepiła w tobie przekonanie, że twój los jest nierozerwalnie związany z jej losem. I tu dochodzimy do najbardziej przewrotnego aspektu tej całej dynamiki. Nieświadomość wierzy, że jeśli będziesz bardziej wolny, szczęśliwszy, bardziej spełniony niż twoja matka, będziesz nielojalny, jakbyś mówił, jeśli ona cierpiała, ja też muszę cierpieć. Jeśli jej się nie udało, mnie też nie może się udać. To jest niewidzialny pakt, pakt, którego nigdy świadomie nie zawarłeś, ale zawarłeś sercem, strachem, rozpaczliwą potrzebą przynależności. I właśnie dlatego się sabotujesz, właśnie dlatego się pomniejszasz. Właśnie dlatego czasem, gdy wszystko zaczyna się układać, sam to psujesz, bo jakaś część ciebie mówi, jeśli będę szczęśliwy, a ona nie była, zostawię ją samą w cierpieniu. Rozumiesz, jak głęboko to sięga? Twój ból stał się formą miłości, ale to miłość wypaczona, dziecięca. Miłość, która więzi zamiast wyzwalać. I wtedy nawet kiedy chcesz się zmienić, rozwijać, zerwać ze schematem, coś w tobie się waha, płacze, krzyczy, a ona? Kto się nią zajmie, jeśli ja odejdę?
Ale teraz przychodzi prawda, której być może nikt wcześniej nie odważył się powiedzieć: nie jesteś odpowiedzialny za to, by uratować swoją matkę. Powtórz to w ciszy. Pozwól, by te słowa odbiły się echem w twoim ciele, jak wyzwalający szept. Nie jesteś tutaj, by naprawiać to, czego ona nie potrafiła przeżyć. Nie jesteś tutaj, by nieść to, czego nie umiała odpuścić. Nie jesteś tutaj, by cierpieć w imieniu kogokolwiek. Jesteś tutaj, by żyć. A to jest największy akt miłości, jaki istnieje. Bo oddać matce hołd to nie znaczy powtarzać jej historię, to ją przekroczyć, wziąć to wszystko, co przyszło do ciebie w kawałkach i stworzyć z tego coś nowego. Przewrócić stronę bez plucia na książkę, powiedzieć w ciszy: dziękuję ci, ale teraz idę sam. I tak to będzie bolało, bo zerwanie paktu to jak ponowne narodziny, to jak utrata części własnej tożsamości, to jak pogrzebanie nieprawdziwej matki, ale obrazu, który nosiłeś przez całe życie, obrazu męczennicy, ofiary, świętej, bogini, albo nieobecnej, okrutnej, niedostępnej. Wszystkie te wersje muszą umrzeć, nie z zemsty, ale z miłości, bo dopóki karmisz ten wewnętrzny ołtarz, będziesz wobec niego mały. Będziesz wciąż czekać, prosić o aprobatę, targować się o emocjonalne okruchy, sabotować siebie, by nie świecić zbyt jasno. Ale dość. Nadszedł czas, by zerwać z fantazją, by zaakceptować, że ona była człowiekiem, że popełniła błędy, że próbowała, że może nigdy nie zrozumie. I to też jest w porządku, bo teraz to, co najważniejsze, to już nie ona, to ty, to miejsce, które zajmuje w twojej psychice i to miejsce musi zostać przearanżowane, nie jako ołtarz ani jako więzienie, ale jako wspomnienie, to z szacunkiem, ale bez władzy. Musisz powiedzieć wewnętrznie: mamo, kocham cię, ale nie będę żyć twoim bólem, nie będę dźwigać twojego lęku, nie powtórzę tego, co cię zniszczyło. I to jest prawdziwa miłość, bo miłość to nie zlanie się w jedno, to wolność. I może właśnie to jest największa lekcja, jakiej nigdy ci nie dano, że być wolnym to nie znaczy zapomnieć, kto cię stworzył, ale świadomie wybrać, kim decydujesz się być od tego momentu. Nie zrywasz z matką, zrywasz z niewidzialną lojalnością, która nie pozwalała ci być w pełni sobą. I uwierz, to największy dar, jaki możesz jej dać, nawet jeśli nigdy się o tym nie dowie, bo kiedy się wyzwalasz, dajesz jej duchowo szansę na wyzwolenie. Zamieniasz ból w świadomość, strach w obecność, nieobecność w autonomię. I wtedy po raz pierwszy zaczynasz żyć od wewnątrz, a żyć w ten sposób to prawdziwa rewolucja.
Nie obudzisz się jutro całkowicie uzdrowiony. Nie poczujesz magicznej ulgi ani duchowego przebłysku, który rozpuści dekady bólu. Prawdę mówiąc, przez kilka dni wszystko może wydawać się jeszcze cięższe, bo teraz już wiesz, teraz już widziałeś, a kiedy raz się zobaczy, nie da się już udawać, że się nie widziało. Ale istnieje rodzaj wolności, który rodzi się dopiero po rozpaczy. Rodzaj miłości, który pojawia się dopiero wtedy, gdy przestajesz o nią błagać. Rodzaj siły, który wypływa dopiero wtedy, gdy w końcu przyjmujesz pełną odpowiedzialność za siebie. To właśnie ten moment zmienia wszystko. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już być postacią w historii swojej matki, ani bohaterem, który próbuje ją uratować, ani złoczyńcą, który chce ją ukarać, ani dzieckiem, które wciąż czeka na jej ramiona. Możesz po prostu być sobą, ze wszystkimi bólami, które odziedziczyłeś, tak, ale także z odwagą, by je przekształcić w coś nowego, w coś, co należy do ciebie. Może właśnie na tym polega dorastanie. Nie na tym, by stać się kimś niewrażliwym, ale kimś, kto potrafi płakać bez porzucania siebie, kimś, kto potrafi upaść i podnieść się bez obwiniania, kimś, kto patrzy do wewnątrz i po raz pierwszy mówi: należę do siebie. I to jest odrodzenie. Pamiętam ten pierwszy raz, kiedy spojrzałem w lustro i uświadomiłem sobie, że traktuję siebie dokładnie tak, jak traktowała mnie moja matka. To była niedziela po południu. Właśnie obwiniałem się za to, że odpocząłem. Poczułem wstyd, że niczego nie produkowałem, że po prostu istniałem. W tamtym momencie usłyszałem w sobie kot w ciszy: nigdy nie robisz wystarczająco. I to mnie złamało. Bo to nie był mój głos, to był jej głos, to był głos, który pozostał. I właśnie wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Nie dlatego, że z dnia na dzień stałem się nowym człowiekiem, ale dlatego, że po raz pierwszy spojrzałem na ten głos i powiedziałem: już tu nie rządzisz. Od tamtej pory próbuję, czasem zawodząc, czasem się udaje, być dla siebie matką, której nie miałem. I może jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że ty też jesteś na to gotów. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę razem ze mną. Nie wiesz nawet, jak bardzo ta rozmowa dotyka również mnie. Nie mówimy tu tylko o psychologii, o Jungu czy o teoriach. Mówimy o przetrwaniu, o wyzwoleniu, o stworzeniu bezpiecznej przestrzeni w samym sercu duszy. I jeśli ta rozmowa cię poruszyła, to już było warto. A teraz chodź bliżej. Jeśli dotarłeś aż tutaj i jeszcze nic nie skomentowałeś, to tracisz okazję, by przypieczętować swoją własną rewolucję. Napisz w komentarzu: jestem końcem wzorca. To nie dla mnie, to dla ciebie. By wypowiedzieć to na głos, by potwierdzić, że nie jesteś już powtórzeniem bólu, jesteś początkiem czegoś nowego. I tak, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to na co czekasz? Na boski znak? Na hologram Junga dający ci pozwolenie? No więc oto jest ten znak. Subskrybuj, włącz powiadomienia, albo dalej siedź czekając, że uzdrowienie przyjdzie telepatycznie.
A tak między nami, spoiler, nie przyjdzie. A teraz spójrz na te dwa filmy na ekranie. Nie powiem ci, co to za filmy, tylko cię ostrzegę. Jeden z nich rozłoży cię na czynniki pierwsze, a drugi może ujawnić coś, czego wolałbyś nie wiedzieć. Wybierz z odwagą, albo obejrzyj oba i przeklinaj mnie potem, ale obejrzyj. Bo podróż, która się tu zaczęła, nie kończy się tutaj.